Witajcie, z tej strony Łukasz z kanału Osiągnij To. Dzisiaj jestem ze swoją znajomą Klaudią, trenerką personalną i będziemy nagrywać dla Was nowy materiał.
Cześć wszystkim! Zgadza się. Jaka jest choroba cywilizacyjna naszych czasów? Wydaje mi się, że siedzenie. Ból w odcinku piersiowym kręgosłupa, ból w odcinku szyjnym, lędźwiowym to chyba klasyka gatunku. Jak temu zapobiec? Jak temu zaradzić? Postaramy się pomóc.
Postaramy się pomóc, ale najpierw pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał na YouTube i dawania łapek w górę. Ze względu na to, że zwiększa to nasze zasięgi, a przez co będziecie otrzymywać coraz to więcej darmowych materiałów.
Zgadza się.
Oczywiście też pamiętajcie, żeby wchodzić na Klaudię i lajkować na Facebooku i na Instagramie.
Zapraszam. Zapraszam.
A teraz przechodzimy do materiału.
Zaczynamy. Czy ta postawa jest Ci znana? Na pewno nie jest ona oznaką zdrowego trybu życia.
Ale jak zatem powinna wyglądać prawidłowa postawa Twojego ciała?
Już pokazujemy.
Przede wszystkim cofamy szyję do tyłu, ściągamy łopatki w dół, rotujemy miednicę i ściągamy żebra ku dołowi.
Dokładnie tak. Dzięki temu aktywne są nasze mięśnie stabilizujące, brzuch oraz pośladek. Żebyśmy mogli zabrać się za wzmacnianie, musimy pamiętać także o tym, żeby na samym początku rozluźnić mięśnie zbyt napięte. To jest mięsień piersiowy, przede wszystkim przedni akton mięśni naramiennych, biceps, a także często zapominany dźwigacz łopatki. Zaraz po rozluźnieniu musimy pamiętać, żeby rozciągnąć także daną partię mięśniową. I w tym celu przedstawimy Wam parę ćwiczeń.
Skoro wiemy już, jak w prawidłowej pozycji ustawić nasze ciało do wykonywanych ćwiczeń,
Przejdźmy teraz do przedstawienia Wam przykładowego treningu, który wykonując systematycznie w warunkach domowych pozwoli na wzmocnienie Waszego ciała i uzyskania pełnej sprawności.
zaczynamy!
Jako pierwsze ćwiczenie chcielibyśmy Wam przedstawić tak zwaną deskę, która bardzo mocno angażuje mięśnie głębokie w naszym ciele, czyli tak zwany core.
Zgadza się. Chcielibyśmy, żebyście umieli świadomie napiąć brzuch w każdym innym ćwiczeniu, które będziemy Wam za chwileczkę pokazywać.
Dobrze, Klaudia, to teraz przejdźmy do wykonania tego ćwiczenia. Na samym początku pamiętajcie, aby zrotować miednicę, czyli podwijamy ją pod siebie, napinamy brzuch, ściągamy łopatki, tak żeby był tu też kąt 90 stopni oraz głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. I tak oto w tej pozycji trzymamy kilkanaście sekund.
To był przykładowy zestaw ćwiczeń, jakie możecie wykonywać, by poprawić swoją postawę. A także, jeżeli chcielibyście zniwelować ból powstały po długotrwałym siedzeniu.
Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał na YouTube oraz dodawania łapek w górę. Zwiększa to nasze zasięgi, a co za tym idzie, będziecie otrzymywać coraz to więcej darmowych materiałów.
Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia!
Do zobaczenia.
A także, jeżeli chcecie pomóc sobie w zniwelowaniu bólu, to był zestawowy...
I na samym początku pamiętajcie, aby zrotować miednicę, czyli podwijamy ją pod siebie, napinamy brzuch, ściągamy łopatki. <laughs> Co się stało?
Napinamy. To był podstawowy zestaw ćwiczeń. O mamo, dobra, gadamy szybko. Już tam nieważne. 3, tak. To był podstawowy zestaw ćwiczeń. Napiąć to, co ma być napięte, brzuszek, pośladek. Jak się tego pozbyć? Jak się pozbyć bólu pleców? Co ja gadam w ogóle? Brzuszek, pośladek, jak się tego pozbyć?
No.
No, dobra.
Jako
Zaczynać.
pierwsze ćwiczenie chcielibyśmy Wam przedstawić tak zwaną deskę, która bardzo mocno wzmacnia nasze <laughs> mięśnie głębokie. Ściągamy łopatki, główka w dół, tak żeby była <laughs>